Hello, hello everyone. Today we are at Studnia. This is uh, Studnia. We have a band from the ceiling to assist your planche and front lever. And we have actually uh, not ten, not eleven, not twelve, but thirteen different short. Pasuje bardzo. Zabrać go może? Ej, nie, bo on miał z tyłu ten.
Siema. Witamy z powrotem w studni. Ogólnie to nie ćwiczyłem, w sensie nie ćwiczę prawie S W. Nie chce mi się. I stwierdziłem ostatnio, że będę robił G T G fronta. Pierwszy dzień wstałem rano, robię G T G fronta, rozwaliłem sobie obły na cały dzień. Oficjalny test nowych tutaj magicznych itemów.
Czekaj, jaki jest lepszy fit?
Pyk. Pokaż tego muleta nowego. Ej, spoko. Obciąłeś jeszcze bardziej, nie?
Co? No sobie poprawiałem jeszcze przez parę dni, bo miałem...
Obciąłeś ostatnio. Lepiej, lepiej. Lepiej jest, bo na początku wyglądałeś jak taka lesbijka trzydziestoletnia, a teraz jest zajebiście.
A teraz jak co, dwudziestoletnia?
Nie, teraz właśnie lepiej, lepiej, lepiej jest. Piszcie do Ramaja. <laughs> Trzydziestoletnie szczególnie. Myślę, że kobiety nie oglądają naszego y, filmiku.
A wiesz, demografię to ja mam taką dwa procent to kobiety. W końcu wygląda, jakbym coś ćwiczył. <laughs> Tak! sześć lat!
Sześć.
No to w końcu ważymy się. No zjadłem dzisiaj troszkę, ale robiłem też dużo toalet. cztery i pół. Tak.
No co no, ale obiektyw jest zasyfiony. Chodź, daj mi go. Daj mi go tu, tu mi go daj.
Ale ja mam szmatkę.
Schudłem pół kilo w dwadzieścia minut. Odkrył prosty sposób, żeby oszukać doktorów. Odkryłem taką zależność jakiś czas temu. Myślę, że to u każdego tak działa, u ciebie też.
Hmm?
Jak ważysz więcej, to masz mniej siły, ale mniej cię boli. I na przykład jak ja ważyłem dużo mniej, to ja czułem czasami, jak robiłem jakieś rzeczy, to robiłem lepsze kombosy. Ale czułem, jak mi się ociera wszystko w środku. Miałeś tak też? Że czułeś tak czasami, że ci ocierają się.
No to jak byłem, jak byłem docięty, bo nie jadłem nic, to no robiłem te plęcze połamane, w sensie czułem się w nich dobrze, ale forma była brzydka ciągle. I nie ćwicząc, nie ćwicząc Hefesto, zrobiłem cztery Hefesto na przykład.
I wszystko cię bolało.
Ale no nie, no wszystko co robiłem było takie, trochę, takie czułem, że...
Takie bolesne, taki, no, no, no. O kurwa, ty, jaki pler. Co jest? What zero procent body fat looks like. Wyglądasz jak ten. Jak on miał?
Helmut Strebl?
Helmut Strebl, tak.
Nie, on wyglądał jakby miał skórę z... O kurczaczki.
Ty masz jakieś kropki na plecach w tej choince. Cześć, zostań, zostań.
Redukcji to mnie pull-upy bolały, nie?
Ty masz jakieś... Kurwa.
Co? Ja wiem, jak tu na brzuchu.
Co się dzieje?
To nie wiem, co to jest.
Ty, Zoom nie działa.
Nie, powiedziałem wcześniej Ramajowi, że tym, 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 tą kropką, widać ją? Tą kropką wyliczam poziom tłuszczu. Jak ona znika, to, to wtedy chudnę. Żeby to jest taka granica. Jak kropka znika, to już czas, żeby schudnąć trochę.
To ja tak samo mam z jądrami, nie?
A, no, ale to wtedy trzeba trochę cykl zmniejszyć, a nie wagę.
Ta, y, co zmniejszyć? Sigmę?
Sigmę, sigmę.
Tak, trzeba zmniejszyć sigmę. I potem hipertrofia. Czyli wracamy, wracamy do... Wracamy do...
Władca, władca kurwa piekieł.
Okej, this is studnia! Yeah! No press!
Robię treningowe.
No press doesn't count! Maltese! Maltese! Yeah.
Zajebiście.
Dawaj go!
A.
Wow! Masz go! No, chyba Maltese dla mnie. Ej, zajebiście! Wow! The fuck!
Rozgrzewkowa. Zawsze po rozgrzewce robię dwa presy.
Dobrze. Wow!
Jeszcze nie.
Ja... Jesteś szaleńcem.
Kozak, kozak.
Okej. Ała. Co mi się stało?
Taka roz... Do, dogrzewkowa.
Poczułem lekkość w pompce, tak! What the fuck? Co? Nie ma drogi. Dobrze!
Oh. Nienawidzę front.
Co?
Nienawidzę pula.
Nie wolno tak mówić.
Przepraszam.
To jest niemiłe dla miłośników pula.
Jebać ich. Niesamowity zawodnik, nagrywa niesamowite vlogi.
No, ja ogólnie oglądałem już wszystkie, tylko teraz pokazuję Kantonowi, bo on chyba opóźniony jest.
Ja jestem trochę opóźniony, no.
No to zajebiste vlogi, filmy, tren, trenuj dalej. Kiedyś na studnie...
Kochaj trenować.
Kurwa, przyjedź do studni, ja...
Wszyscy lecik na studnie.
Przecież ty masz furę swoją, jedziesz, bierz Adiego, bierz kurwa tych wszystkich swoich...
Wchodzę sobie do fronta, jest ta nuta.
O kurwa, jaki hełm miałeś!
Co jest? Robić w końcu w dobrej formie.
Niżej dupa! Nie ten dzień, ale to nie koniec! To dzisiaj to zrobisz!
Czemu jestem taką szmatą słabą? Dawaj go!
Trzymaj! A! Cheat! Cheating!
Cheating.
Ale dobra.
Ramax is cheating.
Y... Uh.
Dawaj go! Dobrze, pięć, pięć, pięć!
Jebana!
No. I o to chodzi. Co się stało?
Co się ze mną stało? Kim ja,
Secret. Secret. Y...
kim ja się stałem?
Side quest.
Secret Side Quest, no.
Side quest. Stój, stań normalnie. <laughs> Sytuacja, co? Bo ja nie jestem taki śmieszny?
Dobra, idziemy na tego kebaba, bo ja zaraz umrę. Ja mam odwrócony, odwrócony, odwrócony efekt kebaba.
Ja trzy serie zrobiłem!
Mi się chce srać, bo go nie zjadłem, a nie dlatego, że go zjadłem. Swojej tutaj...
E, dwadzieścia minut jeszcze pewnie.
Nie, nie trening, tylko...
Pod...
Góra! Szybko nogi! A!
To było bardzo niekomfortowe. Wychodzę ze swojej strefy komfortu. Trochę potrzebne. O, czekaj.
O Boże.
A P T, P P T, A.
Chcesz latać.
Może chcesz latać i tyle.
No zobacz na niego i pomyśl sobie, że nie chcesz, że... Pomyśl, że masz nie ćwiczyć, nie? Jak... Zobacz na niego. I ktoś sobie myśli, że mu się nie chce ćwiczyć.
No ale nie chodzi mi o te...
Albo że po co ćwiczyć?
Te sceny walki nie są tutaj tak naprawdę głównym motywatorem.
Jak nie są?
Znaczy, oczywiście patrzy się na to niesamowicie, dobrze.
Tam jest właśnie takie pierdolnięcie, tam audio design.
Najlepsza scena to jest chyba to wtedy, kiedy on zaczyna latać. Wtedy, kiedy jest przemowa je...
Upada i wierzy w siebie i...
Tak, jest przemowa jego ojca, że trzeba dać ludziom yy, światło, za którym będą podążać. Bądź dobrem, które chcesz widzieć w świecie. Nie możesz go oczekiwać, musisz sam je dać.
Ale moc! Ale moc!
No, to tyle. O kurwa, ale... Ad... Jesteś piękny, stary. Mówię ci o twoich zaletach. Czy mam ci mówić, że co?
Dziękuję ci.
O, stary, twoje bąki śmierdzą.
Nie, oczywiście, że nie. Od miesiąca robię po treningu pięć serii handstanda. I teraz pobiję swój rekord. Mój rekord to jest dwadzieścia cztery.
O kur...
Mój?
Dawaj, dawaj, dawaj! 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 Jeszcze, jeszcze! dwadzieścia osiem?
trzydzieści.
O, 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 nie wiadomo.
Braciak co robi?
Kurwa. Krew! Krew!
Dupa za wysoko. Ale zajebiście, trzymaj kurwę. Trzymaj ją! Trzymaj ją!
Będę to próbował, aż to zrobię. Po prostu.
Bardzo dobrze.